Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest piątek, dwudziestego piątego marca. Dzisiaj w liturgii obchodzimy uroczystość zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza uroczystość, kochani, zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie jest powołaniem Maryi do tego, aby stała się Matką Zbawiciela świata. Oczywiście Pan Bóg szanuje wolność każdego człowieka, również wolność Maryi, i dlatego zadał jej pytanie, złożył propozycję i ona na tę propozycję odpowiedziała w sposób zdecydowanie tak. Czy w naszym życiu potrafimy również Panu Bogu odpowiadać tak? Czy czasem wolimy przedkładać naszą własną ludzką wolę i nasze widzimisię nad to, co Pan Bóg, czego Pan Bóg od nas chce? To jest tak, jak Maryja podpisałaby się u dołu czystej kartki i wiedziała, że powyżej Pan Bóg umieści kontrakt, na który ona w ciemno, po prostu w ciemno zgadza się. Cokolwiek, Panie Boże, będziesz chciał, ja się na to zgadzam. Nawet jeśli będzie to coś bardzo trudnego. W momencie zwiastowania Maryja była bardzo młodą osobą, ale jednocześnie bardzo dojrzałą. Miała zbyt mało danych na temat tego, jak to wszystko się stanie. I dlatego pytała, ale jej pytania nie miały nic wspólnego z wątpliwościami. Ona wiedziała, że Panu Bogu wprawdzie można odpowiedzieć nie, ale ona całym sercem ufała Panu Bogu i chciała zawsze odpowiedzieć Panu Bogu tak. Dlatego anioł ją uspokaja i mówi: nie bój się, Maryjo, znalazłaś łaskę u Boga. Nie wiem, czy wiecie, ale w Piśmie Świętym jest około trzysta sześćdziesiąt pięć albo nawet dokładnie trzysta sześćdziesiąt pięć razy użyte słowo nie bój się, nie lękaj się. Tak jakby Pan Bóg przeznaczył na każdy dzień w roku takie zapewnienie, abyśmy się nie lękali. Kiedy On jest po naszej stronie, nic nam nie grozi. Czy my potrafimy, tak jak Maryja, zawsze zgadzać się z wolą Pana Boga? Czy potrafimy też podpisywać się u dołu czystej kartki i powiedzieć Panu Bogu, że dajemy Ci całkowitą wolność i wiemy o tym, że Ty nie dasz nam zrobić krzywdy? Czy Ty miałeś już swoje zwiastowanie? Czy nie przegapiłeś tego momentu, kiedy anioł przyszedł do Ciebie i przedkładał Ci Bożą propozycję swojego powołania? Może minąłeś się z powołaniem. Znamy takie przypadki, że ktoś się minął z powołaniem. Oczywiście wiemy, że są ludzie, o których mówimy, że to jest lekarz z powołania, nauczyciel z powołania, ksiądz z powołania, ale są takie osoby, które być może minęły się ze swoim powołaniem. Jeśli zreflektujesz się, że gdzieś jednak tak się stało, nic straconego. To jest tak jak w G P S-ie. Kiedy zapiszesz jakiś cel, do którego G P S ma cię doprowadzić, to nawet jeśli pomylisz drogę i pojedziesz nie tą trasą wskazaną pierwotnie, to G P S natychmiast znajdzie inny sposób, inną drogę, ale cel będzie ten sam. O człowieku powołanym możemy powiedzieć, że to jest właściwy człowiek na właściwym miejscu o właściwej porze. Jeśli tak jest w Twoim przypadku, to zapewne jesteś człowiekiem bardzo szczęśliwym i masz pokój serca. Jeśli nie masz, szukaj woli Pana Boga. Pewnie, kochani, słyszeliście, że dzisiejszy dzień, dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to bardzo ważny dzień. W obliczu wojny między Rosją i Ukrainą papież Franciszek dzisiaj wieczorem w Bazylice Świętego Piotra o godzinie osiemnastej trzydzieści dokona aktu poświęcenia Niepokalanemu Sercu Maryi właśnie Rosji i Ukrainy. Takiego aktu oddania całego świata już dokonał Jan Paweł drugi, ale również trzeba te wszystkie miejsca, które wymagają omodlenia, poświęcać krok po kroku, fragment po fragmencie, całą ludzkość, wszystkie te miejsca, które są takim siedliskiem przemocy, wojny, zła, żeby oddawać Panu Bogu. I również w Twoim życiu wszystkie te miejsca, w których Pan Jezus jest jeszcze nieobecny, poświęcaj Panu Bogu, oddawaj fragment po fragmencie. A właściwie dlaczego przez serce Maryi? Dlatego, że jeśli świat nie będzie kochał Jezusa tak jak Maryja, to tak naprawdę ta miłość nie będzie pełna. Nikt tak nie potrafi kochać Jezusa jak Maryja. Tylko ona. Ona była z Jezusem zawsze. Nawet wtedy, kiedy zaczął istnieć w czasie, kiedy począł się w jej łonie, to Maryja już wtedy była z Jezusem. Później, kiedy był ukryty w niej. Później, kiedy była za plecami tych wszystkich ludzi, którzy słuchali Słowa Bożego. Później, kiedy była pod krzyżem, bo ich wszystkich zabrakło. Ona była zawsze i wszędzie z Panem Jezusem. Więc kochaj Jezusa taką miłością, jaką kochała Maryja. Więc jej serce jest dla nas wzorem, jak kochać Jezusa. Nie ma innego lepszego wzoru. Kochani, bardzo wielu ludzi podczas modlitwy i podczas różnych objawień prywatnych miało takie doświadczenie Pana Boga, kiedy Jezus wzywał do tego, żeby wynagradzać niepokalanemu sercu Maryi za zniewagi, które właśnie to serce doznaje od ludzkości. Są to między innymi szydzenie, wyśmiewanie Maryi, czy na przykład bluźnienie przeciwko jej macierzyństwu, przeciwko jej dzie- dziewictwu, czy na przykład profanowanie jej wizerunku. Jak byś się czuł, gdyby ktoś na przykład wziął twoje zdjęcie, twojej matki, które nosisz przy sobie, wziął, napluł, czy podarł, czy podeptał? Jak byś się czuł? Prawdopodobnie chciałbyś, żeby ten ktoś przeprosił twoją matkę. Czujesz się niekomfortowo, że w twojej obecności ktoś dokonuje takiej profanacji, no właśnie czegoś, co, co jest wizerunkiem twojej mamy. I również Pan Jezus chce, abyśmy wynagradzali niepokalanemu sercu Maryi, żebyśmy przeprosili po prostu mamę za to, że nie zawsze jesteśmy takimi dobrymi dziećmi. A przecież Maryja ma otwarte serce nie tylko dla swojego Syna, ale również dla nas. Przecież Jezus dał nas, Maryi, w testamencie z krzyża, kiedy powiedział: Matko, to syn twój, synu, to matka twoja.
I również w Kanie Galilejskiej, kiedy młodzi ludzie mieli problem, kiedy ich wesele powoli zaczęło zamieniać się w jakiś smutek, Maryja przyspieszyła ingerencję Jezusa. Przyspieszyła. Podeszła do Jezusa i zwróciła mu uwagę i powiedziała: zobacz, nie mają już wina. Jezus mówi: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? I Maryja wiedziała, że Jezus ma tak dobre serce, ona go dobrze znała, tak jak mama zna swojego dzieciaka. I powiedziała: zróbcie wszystko, wszystko, cokolwiek mój syn wam powie. Nawet gdyby to miało być, miało brzmieć niedorzecznie. Po prostu zaufajcie mi. I rzeczywiście oni tak zrobili i się nie zawiedli. Więc kochani, po pierwsze, przepraszajmy Maryję za wszystkie zniewagi. Przepraszajmy w ten sposób Jezusa, którego serce boli, widząc, kiedy upokarzamy Jego matkę. Na zakończenie, kochani, pomódlmy się wspólnie za Rosję, za Ukrainę, za Polskę, za cały świat, tą prostą modlitwą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.